Dzień dobry wieczór, Azeroth! Parę odcinków temu zajęliśmy się pierwotnym Azeroth oraz kosmologią Warcrafta. Była mowa o stworzeniu wszechświata, o mocy światła oraz pustki i był to początek serii, który chciałbym jak najbardziej kontynuować. I właśnie dzisiaj przyszedł czas na trzeci już odcinek, gdzie do akcji wkraczają potężne istoty. Zapraszam na odcinek pod tytułem Tytani na Azeroth w World of Warcraft. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Od razu chciałbym zaznaczyć, że seria ta zaczyna się odcinkiem pod tytułem Old Gods Geneza. Tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, które pomogą Wam zrozumieć ciąg omówionych zdarzeń. Serię znajdziecie w rogu ekranu. Gdzieś tam w zakamarkach Great Dark Beyond, czyli swoistego kosmosu Warcrafta, nasza droga planeta dusza Azeroth została opanowana przez siły pustki w postaci starych bogów. Po wygranej bitwie z żywiołami przyporządkowali oni sobie praktycznie całą planetę. Black Empire starych bogów po wchłonięciu terenów zajmowanych przez żywioły stopniowo pogrążało ją w odmętach ciemności i rozkładu. Jak wspomniałem w poprzednim odcinku, dusza Azeroth jednak pozostawała jeszcze nietknięta. W tym samym też czasie Aggramar, jeden z tytanów i porucznik Sargerasa, szukał w kosmosie znaków spaczenia oraz śladów demonicznej obecności. Walczył z nimi nieugięcie, mimo że najsilniejszy z tytanów, Sargeras, właśnie był wielkim nieobecnym po sporze z całym Panteonem. A czym w ogóle byli tytani oraz cały ten Panteon? Tytani to kolosalne byty, chodzące światy, które przemierzają Great Dark Beyond w poszukiwaniu podobnych do siebie. Każdy jeden obdarzony jest mocą tworzenia, były nierozerwalnie połączone z mocą Arcane, były wcieleniami porządku oraz naturalnie połączone z magią całego wszechświata. Posiadały niewyobrażalną moc, trudną do ogarnięcia przez zwykłego śmiertelnika. Pierwszym znanym tytanem, który się przebudził, był Aman Thul. Wiedział on w głębi, że istnieją też inne istoty, jego bracia oraz siostry podobne do niego. Zaczął on eksplorację Great Dark Beyond w nadziei, że prędzej czy później ich znajdzie. Jego starania się opłaciły. Z biegiem czasu, który trudno ustalić, znalazł on światy dusze, które były w stanie uśpienia. Aman Thul potrafił rozróżnić planety dusze od normalnych światów. Zaczął je pielęgnować i doglądać, by później w jego obecności stały się przebudzonymi tytanami. Te boskie wręcz istoty przysięgły towarzyszyć mu w kosmicznej podróży i w szukaniu coraz to nowych planet do opieki. Aman Thul oraz reszta przebudzonych tytanów to właśnie Panteon i teraz jest to doskonały moment, by ich po kolei przedstawić. Każdego z nich cechują inne umiejętności oraz charakter i trzeba pamiętać, że ich moce i zdolności mają iście niewyobrażalną moc. A więc Aman Thul, wszechojciec Panteonu, najstarszy tytan znany we wszechświecie Warcrafta. Cechuje go mądrość oraz empatia do wszystkiego, co żyje.
Norgannon, strażnik magii oraz wiedzy tajemnej, mistrz magii Arcane. W wielu światach stworzonych przez tytanów, magowie oraz władający magią czczą jego imię, wkładając je do różnych zaklęć oraz przyzywają je, by dał im błogosławieństwo i moc wobec magii chaosu. Norgannon wie praktycznie wszystko. W swoich rękach trzyma dysk, który jest bardzo podobny do tego, który znamy z Uldaman. Eonar, królowa tytanów, która jest zarazem patronką życia oraz natury, jest ucieleśnieniem wszystkiego, co żyje, jest towarzyszką i najbliższą doradczynią Aman'Thula. Brzydzi się magią śmierci, która jest przecież przeciwieństwem życia. Golganneth, syn Aman'Thula oraz Eonar, posiada tytuł księcia tytanów, stworzyciel nieboskłonu oraz mórz i oceanów, jak i wszystkich istot tam żyjących. Jest on energicznym tytanem, który swoim odgłosem rogu zwanym szargan potrafi trzaskać całe łańcuchy górskie. W jego naturze jednak leży bardziej tworzenie niż destrukcja. Sargeras. To imię kojarzy się teraz ze wszelkim złem, jakie spotkało Azeroth, ale oryginalnie Sargeras nosił tytuł obrońcy. Był najpotężniejszym wojownikiem spośród całego Panteonu. Był ich mieczem i siłą, a to, w jaki sposób obrócił się przeciwko swoim braciom i siostrom, będzie tematem oddzielnego odcinka poświęconemu Sargerasowi i jego walce z pustką oraz demonami. Khazgoroth, tytan, który tworzył światy tak jak kowal tworzy w kuźni. Kształtował całe góry, jest mistrzem wielu dziedzin. To z jego mocy powstały później krasnoludy, jak i trogi, które były co prawda nieudanym eksperymentem, ale o tym w późniejszych odcinkach. Posiadał potężny młot zwany Vulralis, który użyty w walce tworzył trzęsienia ziemi na niewyobrażalną skalę. Aggramar, prawa ręka Sargerasa oraz jego porucznik, wojownik, którego cechuje oddanie dla sprawy, dla porządku i równowagi, z determinacją szukający innych planet, które można ocalić od spaczenia Void. I to właśnie on odkrył naszą planetę, która później zostanie nazwana Azeroth. Wyczuł coś niezwykłego, jej spokojny sen, sen śniącej duszy. W środku, w samym rdzeniu planety tkwiła dusza tytana, w tym wypadku tytanki. Była tak niezrównana i potężna, że Aggramar wyczuł jej sen nawet przez zepsutą powierzchnię, która była spaczona mackami Old Godów. A gdy ten zobaczył ogrom spaczenia, przejęło go przerażenie. Właśnie odkrył on swoją siostrę. Odkrył jedną z nich i okazuje się, że pustka była pierwsza. Aggramar natychmiast powiadomił o tym Radę Panteonu. Trzeba pamiętać, że Sargerasa już w tym momencie nie było wśród nich, ale Wielki Nieobecny miał rację co do jednego. Void Lords nie cofną się przed niczym, by splugawić i zająć jak najwięcej planet w poszukiwaniu uśpionych dusz tytanów. Eonar wzięła stronę Aggramara i przekonała resztę, że jeśli ta dusza, dusza Azeroth, dojrzeje, narodzi się tytan, który będzie w walce potężniejszy nawet od Sargerasa i nie mogą zostawić tej bratniej duszy na pożarcie pustki.
To przekonało resztę. Ich serca były za obroną tej planety bez względu na koszty, jakie trzeba będzie zapłacić. Aggramar opowiedział już o spaczeniu, jakie zdążyło się rozplenić na powierzchni. W tym momencie oczy całego Panteonu były zwrócone na Azeroth i w tym momencie wydano wojnę Czarnemu Imperium Starych Bogów. Nie mogli jednak fizycznie interweniować, byli oni zbyt potężni. Ich bezpośredni atak mógł nieodwracalnie uszkodzić planetę, a co za tym idzie uśpioną duszę. Zamiast tego postanowiono stworzyć potężne istoty, konstrukty, by działały zgodnie z wolą Panteonu. Pod przewodnictwem Khazgorotha stworzyli oni gigantyczne sługi z samej skorupy Azeroth, Aesirów oraz Vanirów. Aesir zostali wykuci z metalu i rozkazywali mocami burz. Vanir natomiast uformowani zostali z kamienia i mieli we władaniu ziemię. Od teraz te mocarne istoty będą znane jako Titan-forged. Lecz to nie koniec procesu tworzenia. Panteon dał poszczególnym istotom specyficzne umiejętności, by mogli przewodzić reszcie w wojnie przeciwko sługom Old Godów, jak i im samym. A te istoty będą znane pod nazwą Keepers, czyli strażnicy. I tak Aman Thul dał część swojej nieograniczonej mocy najwyższemu strażnikowi, Ra, i strażnikowi Odynowi. Byli oni potężni w walce i znali się na wojennym rzemiośle. Khazgoroth dał swoje umiejętności tworzenia strażnikowi Archaedasowi. Od teraz miał on we władaniu element ziemi. Golganneth, tytan, który władał morzami i niebem, błogosławił mocą Thorima oraz Hodira. Tytanka Eonar dała strażniczce Frei posługiwanie się florą i fauną na Azeroth. Norgannon natomiast użyczył część swojego intelektu i mistrzostwa magii dla strażnika Lokena oraz Mimirona. Na koniec ostatni tytan Aggramar nasycił swoją mocą strażnika Tyra, który stanie się najpotężniejszym wojownikiem, jaki chodził po powierzchni Azeroth i który jest na rozkazy tytanów. Tak rozpoczęły się przygotowania do wojny. Gdy wcześniej władcy żywiołów próbowali przeciwstawić się Czarnemu Imperium, ponieśli oni klęskę. Na dłuższą metę nie mieli już sił oraz zasobów, by prowadzić tak długotrwały konflikt. Starzy bogowie rozsiedli się już na dobre na powierzchni Azeroth, zajmując praktycznie całą powierzchnię. Nie spodziewali się jednak, że najpotężniejsza moc w kosmosie właśnie im się przygląda i tworzy siły, które będą działać dokładnie tak jak oni, jak jeden organizm. I spadnie na nich moc, jaką nigdy się jeszcze nie spotkali. Tytani mieli wszelkie zasoby i wiedzę, by pokonać pradawne zło. Miejmy jednak na uwadze to, że nie mogli osobiście interweniować, więc przelanie części swojej mocy na nowo stworzonych strażników oraz poleganie na Aesirach oraz Vanirach w ich przekonaniu było wystarczającą mocą, by wyplenić czarne macki starych bogów. Czy to się uda? I czy doskonały plan uformowany przez Panteon dojdzie do realizacji? Tego dowiecie się w następnym odcinku.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Było mi jak zwykle bardzo miło prowadzić dla Was ten materiał. Pamiętajcie, że można wspierać Samael Channel News poprzez stronę, która znajduje się w opisie. Dziękuję za wszelką pomoc. Zajrzyjcie też na naszą facebookową stronę Samael Channel News. Ja tymczasem się z Wami żegnam, pozdrawiam i do szybkiego usłyszenia.